Czy ty w ogóle wiesz, jak Bóg mówi do człowieka? Serio. Czy kiedykolwiek go usłyszałeś? Nie mówię o jakimś wewnętrznym przeczuciu. Pytam cię wprost, kiedy ostatni raz Bóg coś tobie powiedział? Jeśli odpowiesz, tak, mówił do mnie, to kiedy to było? Wczoraj? Pięć lat temu? A może sam już nie wiesz? A jeśli mówisz, nie, nie słyszę Boga, to wiedz jedno. Coś jest nie tak. Bo relacja z Bogiem to nie jest jednostronne gadanie do nieba. To nie jest rzucenie modlitwy i czekanie w ciszy. To rozmowa prawdziwa. Ty mówisz, On odpowiada, On prowadzi, On podpowiada, On ostrzega i daje pokój, ale też potrafi zatrzymać cię w miejscu, żebyś w końcu usłyszał. Jeśli nie słyszysz, nie znaczy, że On nie mówi. Może po prostu ty nie słuchasz. W tym filmie pokażę tobie, jak naprawdę Bóg przemawia do swoich dzieci. Nie raz, nie dwa, ale każdego dnia. I w wielu różnych sposób. Jeśli go nie słyszysz, to nie znaczy, że jesteś zgubiony, ale może to oznaczać, że przestałeś go szukać tak na serio. Zostań ze mną, bo to, co za chwilę usłyszysz, może cię albo przestraszyć, albo dać tobie spokój, jakiego nie znałeś od lat. Zostaw suba, kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz zaczynamy. Zacznijmy od czegoś, co masz pewnie na półce, może zakurzoną, może otwartą tylko przy okazji świąt. Biblia. Niezwykła książka. Nie zbiór bajek, przypowieści czy historii sprzed wieków. To żywe słowo Boga. W języku greckim to słowo logos oznacza właśnie spisane Słowo Boże, objawione raz na zawsze całej ludzkości. To przez nie Bóg mówi do każdego z nas. I to codziennie, jeśli tylko mamy odwagę to słowo otworzyć i potraktować poważnie. Posłuchaj tego. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. To nie ja, to Ewangelia według Jana, rozdział pierwszy. To nie metafora. Jezus sam jest tym Słowem. Logos to On. I kiedy Bóg mówi nigdy, przenigdy nie powie niczego, co byłoby sprzeczne z Jego Słowem. W księdze Izajasza jest napisane: tak będzie z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wróci do mnie bezowocne, lecz wykona to, czego chce i spełni pomyślnie to, z czym je posłałem. To znaczy, każde jego zdanie ma cel. Nic nie jest przypadkowe. A w drugim liście do Tymoteusza masz: całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Rozumiesz?
Biblia to nie opcjonalny dodatek dla wierzących. To podstawa. To narzędzie, którym Bóg cię kształtuje, prowadzi, karci i umacnia. I choć świat się zmienia, ludzie zmieniają poglądy, mody się zmieniają, Boże Słowo się nie zmienia. Nigdy. Jezus sam powiedział, nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, lecz wypełnić. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset siedemnasty. Czyli nie chodzi o kasowanie Starego Testamentu. On go dopełnił, uzupełnił. Pokazał, o co naprawdę chodziło od samego początku. Jeśli chcesz usłyszeć Boga, weź Biblię. Nie raz w roku, nie z przymusu. Codziennie. Bo właśnie przez to Słowo, przez Logos Bóg mówi jako pierwszy. No dobrze, skoro Biblia, czyli Logos, to fundament, to co z tymi chwilami, kiedy czytasz jakiś fragment i nagle czujesz, że to zdanie jest o tobie? Nie o kimś innym, nie ogólnie, o tobie, tu i teraz. To jest właśnie rema. Boże Słowo żywe wypowiedziane osobiście do ciebie. Nie chodzi o nowe objawienia, jakieś dziwne wizje, tylko o moment, w którym Duch Święty ożywia konkretne zdanie z Pisma i wkłada je prosto w twoje serce. Także masz pewność, to nie przypadek, to Bóg mówi do mnie. I to nie emocjonalna euforia, to duchowe uderzenie prawdy, nie na poziomie myśli czy nastroju. To coś głębiej, na poziomie ducha, tam, gdzie nic innego nie sięga. Pan Jezus mówi w Ewangelii Mateusza, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. I tutaj użyte jest właśnie słowo rema, a nie logos. Czyli nie chodzi o ogólne zasady, tylko o konkretną, daną w tym momencie wypowiedź Boga. W Ewangelii Jana Jezus dodaje, Duch daje życie, ciało nie przynosi żadnego pożytku. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. To znowu jest rema. To znaczy, że kiedy Bóg mówi do ciebie przez ducha, to nie tylko daje wskazówkę, On daje życie. W środku. Prawdziwe, głębokie. Ale uwaga, to trzeba umieć rozróżnić, bo rema to nie jest chwilowe, mam wrażenie, że coś powinienem. To nie przeczucie, to nie emocja. Emocje to dusza. Rema trafia do ducha. I wiesz, że to przyszło od Boga, bez wątpliwości, bez lęku, ale z Bożym pokojem. I nie zapominaj, Bóg jest duchem i ci, którzy Go czczą, muszą Go czcić w duchu i w prawdzie. Ewangelia Jana, rozdział czwarty, werset dwudziesty czwarty. To oznacza, że jeśli chcesz usłyszeć rema, musisz się uczyć słuchać duchowo, a nie tylko po ludzku. Więc kiedy znów otworzysz Biblię, nie czytaj tylko oczami. Proś Ducha Świętego. Mów do mnie, daj mi Twoje rema.
I bądź gotów, bo jak przemówi, to już nic nie będzie takie samo. Teraz posłuchaj uważnie, bo to, co powiem, może tobie oszczędzić lat bólu, pomyłek i rozczarowań. Bóg przemawia przez pokój, ale nie ten światowy, tani, chwilowy. Chodzi o pokój w duchu, taki, który przychodzi z wnętrza, którego nie jesteś w stanie sobie wmówić ani wymusić. To Boże potwierdzenie. Jeśli się o coś modlisz, coś rozważasz, masz podjąć decyzję, to jest zasada. Nie ruszaj się, dopóki nie masz pokoju. Nie podpisuj, nie kupuj, nie mów tak. Nie działaj, jeśli twój duch nie jest spokojny. Pan Jezus powiedział: pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty siódmy. Widzisz? On zostawia swój pokój, nie psychiczny spokój, nie złudne bezpieczeństwo. Jego pokój to znak duchowego prowadzenia, a święty Paweł pisze: o nic się nie martwcie, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. List do Filipian, rozdział czwarty, wersety szósty i siódmy. To jest dokładnie to. Nie spokój z głowy, tylko pokój z nieba. I on przychodzi po modlitwie. Czasem po kilku minutach, czasem po tygodniach, a czasem po latach. Ale jeśli się nie poddasz, przyjdzie. Dlatego nie odpuszczaj. To się nazywa modlitwa aż do przełomu, czyli modlisz się tak długo, aż w końcu czujesz w duchu. To jest to. Bóg mnie słyszał. Będzie dobrze. I wtedy, nawet jak okoliczności się nie zmieniły, nawet jak dalej jesteś w tym samym miejscu, wiesz, że Bóg dał tobie odpowiedź. Masz pokój. A kiedy On daje pokój, nic i nikt nie jest w stanie tobie go odebrać. Zdarzyło tobie się kiedyś, że ktoś podszedł i powiedział coś tak trafnego, tak w punkt, że miałeś ciarki na plecach? Może nie wiedział o twojej sytuacji, a powiedział dokładnie to, co potrzebowałeś usłyszeć. To może być właśnie Bóg mówiący przez drugiego człowieka. W Biblii mamy świetny przykład. Saul, ten, który prześladował chrześcijan, spotkał Jezusa w drodze do Damaszku i stracił wzrok. A potem Bóg mówi do pewnego ucznia imieniem Ananiasz. W Dziejach Apostolskich, rozdział dziewiąty, werset dziesiąty, czytamy: był w Damaszku pewien uczeń imieniem Ananiasz. Pan powiedział do niego w widzeniu: Ananiaszu, a on odpowiedział: oto jestem, Panie. I Pan wysłał go do Saula, tego samego, którego wszyscy się bali, żeby położył na niego ręce i przywrócił mu wzrok. Tak to działa. Bóg czasem posyła kogoś innego, żeby przyniósł tobie odpowiedź, zachętę albo nawet ostrzeżenie.
Ale teraz słuchaj uważnie, bo to bardzo ważne. Nie każdemu, kto mówi, mam dla ciebie słowo od Boga, należy ufać. To brzmi duchowo, brzmi pobożnie, ale może być niebezpieczne, jeśli nie jesteś czujny. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty, mówi wyraźnie: umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, bo wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Co to znaczy? Że masz obowiązek sprawdzić, czy to, co ktoś tobie przekazuje jako słowo od Boga, zgadza się z Biblią. Bo Bóg nigdy nie powie niczego, co by się kłóciło z Jego pismem. Nigdy. Jeśli ktoś tobie mówi coś, co przeczy Bożemu Słowu, możesz od razu to wyrzucić z głowy. Bo prawdziwe przesłanie od Boga nigdy nie zaprzecza Logosowi, czyli Biblii. Więc tak, Bóg mówi przez ludzi i może posłać do ciebie człowieka z konkretnym przesłaniem. Ale zanim w to uwierzysz, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, przetestuj to. Z Biblią w ręku, z modlitwą. Bo Bóg jest niezmienny wczoraj, dziś i na zawsze, a Jego słowo nie potrzebuje korekty. Są takie momenty, że człowiek zostaje dosłownie wbity w ziemię. Żadne kazanie, żadna książka, żadne logiczne tłumaczenia, tylko coś, co przychodzi z góry i nie da się tego wyjaśnić. Tak, Bóg potrafi mówić do człowieka w nadprzyrodzony sposób. I choć to rzadkie, to się zdarza. Biblia jest pełna takich sytuacji. Głos z nieba, wizje, sny, aniołowie i to nie tylko w Starym Testamencie. Ale uwaga, to nie jest główny sposób, w jaki Bóg dziś mówi. W liście do Hebrajczyków, rozdział pierwszy, czytamy: Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg dawniej do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego, przez którego też stworzył świat. Czyli tak, Bóg kiedyś przemawiał przez różne niezwykłe sposoby, ale dziś przede wszystkim mówi przez Jezusa, przez Jego życie, Jego naukę, Jego słowo. Ale, i tu warto być czujnym, to nie znaczy, że Bóg całkowicie zrezygnował z nadprzyrodzonych znaków. One się zdarzają i dzieją się także dziś. Kilka dni temu dostałem wiadomość od mężczyzny, który przez całe życie był zagorzałym ateistą. Nie wierzył w nic, wyśmiewał wszystko, co duchowe i nagle o trzeciej nad ranem przyśnił mu się sen o czasach ostatecznych. Sen tak przejmujący, tak wyraźny, że, jak sam napisał, wiedziałem, że to nie była tylko moja głowa. Obudził się przerażony. Nie mógł spać, nie mógł jeść.
Wiedział, że właśnie Bóg go poruszył. Ten sen całkowicie go przemienił. Zapytał mnie, co ma teraz zrobić. Więc tak, Bóg może przemówić przez sen, może przemówić przez wizję, może posłać anioła, ale to zawsze będzie miało jeden cel – przyciągnąć cię do prawdy, do Jezusa, do zbawienia, do pokuty, do przemiany. I nigdy nie będzie sprzeczne z Jego słowem. Nie szukaj więc cudów na siłę, ale nie wykluczaj ich, jeśli Bóg uzna, że właśnie tak ma do ciebie dotrzeć. Bo On wie najlepiej, co wstrząśnie twoim sercem na tyle, że przestaniesz go ignorować. Znasz to uczucie, kiedy wszystko nagle się zatrzymuje? Coś miało pójść do przodu, a tu drzwi zamknięte, albo odwrotnie, coś się otwiera, czego w ogóle się nie spodziewałeś. I wtedy człowiek zadaje sobie pytanie, to przypadek, czy może Bóg coś mówi? Bo prawda jest taka, Bóg często prowadzi nas przez okoliczności. Zamyka drzwi. Otwiera inne. Zatrzymuje, przyspiesza, zmienia bieg wydarzeń, nie dlatego, że nie wie, co robi, ale właśnie dlatego, że wie najlepiej. I bardzo często robi to, żeby nas czegoś nauczyć. Żebyśmy nie utknęli w wygodzie, żebyśmy duchowo dojrzewali, żebyśmy przestali polegać na sobie. W liście Jakuba, rozdział pierwszy, wersety drugi do piątego jest napisane: Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy różne próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary rodzi wytrwałość. A wytrwałość niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mając żadnych braków. Trudności to nie przypadek, to narzędzie Boże. Ale uwaga, nie każda sytuacja pochodzi od Boga. Jest przeciwnik, jest ten, który miesza, kłamie, stawia pułapki i czasem to on pcha nas w ścianę, udając światło. Dlatego w każdej sytuacji zawsze pytaj Boga: Panie, czy to od Ciebie? Czy Ty zamknąłeś te drzwi? Czy wróg je zatrzasnął? Czy ta okazja jest od Ciebie? Czy to przynęta? Nie bierz niczego za pewnik. Rozeznawaj, bo to, co wygląda jak porażka, może być Bożą ochroną, a to, co kusi sukcesem, może być sidłem, które cię odciągnie od Bożej drogi. Bóg przemawia przez to, co się dzieje wokół. Ale ty musisz być czujny i gotowy zadać pytanie: Boże, co chcesz mi przez to pokazać? I nie bój się pytać nawet kilka razy. On się nie obrazi. On chce, żebyś zapytał, bo tylko wtedy, kiedy słuchasz Jego odpowiedzi, idziesz Jego drogą, a nie swoją. Jeśli naprawdę oddałeś swoje życie Jezusowi, jeśli narodziłeś się na nowo, to nie jesteś sam. W tobie mieszka Duch Święty. To nie symbol, nie teoria, to realna obecność Boga w tobie. Jezus powiedział to wyraźnie w Ewangelii Jana, czternasty rozdział, werset szesnasty.
Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, bo przebywa wśród was i w was będzie. Duch Święty to nie jest dodatek do wiary. To Boży głos w środku twojego ducha. To On tobie przypomina Boże Słowo wtedy, gdy tego najbardziej potrzebujesz. To On cię zatrzymuje, gdy masz zrobić głupotę. To On cię prowadzi, uczy i mówi, to nie jest droga Boga. A czasem to jest to, idź. W liście do Efezjan, rozdział pierwszy, werset trzynasty, Paweł mówi tak: w nim i wy, gdy usłyszeliście słowo prawdy, Ewangelię waszego zbawienia i uwierzyliście w niego, zostaliście zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym. To znaczy, że Duch Święty jest pieczęcią Boga na twoim życiu, Jego znakiem, że jesteś Jego. A w pierwszym liście do Koryntian, rozdział drugi, wersety od dziesiątego. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch bowiem bada wszystko, nawet głębokości Boga. Bo któż z ludzi zna to, co ludzkie, jeśli nie duch człowieka, który w nim jest? Tak i tego, co Boże, nikt nie zna, tylko Duch Boży. Dzięki Duchowi Świętemu masz dostęp do Bożej mądrości, której nie da tobie żaden człowiek, żadna książka, żaden internet. I teraz coś pięknego, coś, co porusza mnie za każdym razem. W liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset dwudziesty szósty, Paweł mówi: podobnie i Duch wspiera nas w naszej niemocy. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch wstawia się za nami w błaganiach, których nie da się wyrazić słowami. Zdarzyło tobie się kiedyś, że klękasz, chcesz się modlić i nie wiesz, co powiedzieć? Masz pustkę w głowie, tylko emocje albo ból. Wtedy Duch modli się za ciebie. Nie musisz mieć słów, On i tak wie, co w tobie jest. To jest największy dar, mieć w sobie tego, który zna myśli Boga, który mówi prawdę, który prowadzi, który modli się razem z tobą. Nie lekceważ Ducha Świętego, nie uciszaj Go, nie ignoruj, bo przez Niego Bóg mówi do ciebie codziennie, w ciszy, w słowie, w pokoju, ale zawsze z miłością, która nie zostawi cię w błędzie. Nie zawsze Bóg przemawia jak grom z nieba, nie zawsze wali pięścią w drzwi, czasem mówi szeptem. Tak cicho, że jeśli masz chaos w głowie, nie usłyszysz go. Zobacz, jak to wyglądało u Eliasza. Ten prorok przeżywał ogromne wewnętrzne zmagania. Uciekł, bał się, był na skraju załamania. I wtedy Bóg powiedział mu, żeby wyszedł na górę, bo on przejdzie obok.
W pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział dziewiętnasty, czytamy: I rzekł, wyjdź i stań na górze przed Panem. A oto Pan przechodził i powstał potężny, gwałtowny wiatr, rozbijający góry i kruszący skały przed Panem. Ale Pana nie było w tym wietrze. A po wietrze trzęsienie ziemi, ale Pana nie było w trzęsieniu ziemi. A po trzęsieniu ziemi ogień, ale Pana nie było w ogniu. A po ogniu szmer łagodnego powiewu. I dopiero wtedy Eliasz zakrył twarz, bo wiedział, że to właśnie w tym szeptanym powiewie był Bóg. Widzisz? On nie zawsze przychodzi w hałasie. Nie zawsze przemawia przez wielkie znaki. Czasem czeka, aż w końcu zamilkniesz. A my? My biegniemy, gadamy, modlimy się w biegu, przełączamy ekran na ekran, a Bóg cały czas czeka. Nie żeby coś odebrać, ale żeby dać siebie, swój głos, swój pokój. Ale żeby go usłyszeć, musisz zrobić coś, co dziś dla wielu jest niewyobrażalne. Wyciszyć się, usiąść, zamknąć drzwi, odciąć się od świata, nie tylko umysłem, nie tylko emocjami, duchem, tym, który w tobie się narodził, gdy oddałeś życie Jezusowi. I wtedy, gdy naprawdę zamilkniesz nie tylko z zewnątrz, ale w środku. Może usłyszysz go tak jak Eliasz, nie w wichrze, nie w ogniu, ale w delikatnym szeptem, który przeniknie twoje serce. Dlatego zachęcam cię. Rób czas dla Boga, prawdziwy, bez pośpiechu, bez rozpraszaczy, po prostu bądź z Nim. Bo często On mówi dopiero wtedy, gdy wszystko inne zamilknie. Czasem się modlisz i nic. Dzień, tydzień, miesiąc, modlisz się dalej i dalej cisza. Zaczynasz się zastanawiać, czy Bóg mnie w ogóle słyszy, czy On w ogóle chce mi odpowiedzieć? Ale musisz to zrozumieć, Boży czas nie jest twoim czasem. On może odpowiedzieć od razu, ale równie dobrze może to zrobić po wielu latach. I to nie dlatego, że się ociąga, ale dlatego, że On wie, kiedy jesteś gotowy. Znam ludzi, którzy modlili się przez całe lata o małżonka. Nie byle jakiego, ale tego, którego Bóg dla nich wybrał. Inni wołali do Boga o cel w życiu, o powołanie, o zmianę, o sens. I wiesz co? Wielu z nich czekało długo. Ale kiedy odpowiedź przyszła, była idealna. Chcesz przykład z mojego życia? Modliłem się przez długi czas, żeby zrozumieć, co mam robić w tym świecie. Kiedy zostałem chrześcijaninem, po tym jak straciłem drugiego brata, wiedziałem jedno – chcę pomagać ludziom. Ale nie wiedziałem jak, więc zacząłem studiować psychologię. Skończyłem, ale w sercu dalej nie miałem pokoju. Coś było nie tak. Modliłem się dalej i nic, cisza. Aż któregoś dnia podczas podróży między Chinami a Hongkongiem wysiadłem z pociągu i nagle zobaczyłem morze ludzi. Tysiące twarzy. I wtedy w duchu usłyszałem pytanie od Boga: Daniel, gdzie pójdą ci ludzie, gdy odejdą z tego świata?
I w tym momencie coś we mnie pękło. Zalały mnie łzy. Nie mogłem się ruszyć. Stałem i patrzyłem, jak mijają mnie tłumy i wiedziałem, że Bóg poruszył moje serce. Wieczorem wróciłem do domu. Otworzyłem Biblię dokładnie tam, gdzie skończyłem dzień wcześniej. Pierwszy werset, jaki przeczytałem, to list do Rzymian. Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, powołany na apostoła, wybrany do głoszenia Ewangelii Boga. I wtedy wiedziałem, to było rema. To było Boże powołanie. Głębokie, wyraźne, niepodważalne. Nie emocja, nie sugestia. To był moment, w którym całe moje życie się zmieniło. Zadzwoniłem do ojca, opowiedziałem mu wszystko i w słuchawce usłyszałem ciszę, a potem łamiący się głos. Synu, Bóg mi to pokazał już dawno temu, ale czekałem, aż On sam tobie to powie, bo wtedy będziesz gotowy. I właśnie tak działa Bóg. On nie spóźnia się i nie przychodzi za wcześnie. On wie, kiedy twoje serce jest gotowe i jeśli naprawdę go szukasz, jeśli się nie poddasz, On odpowie. Ale musisz się nauczyć jednej rzeczy – cierpliwego czekania. Bo Boży czas jest zawsze doskonały, więc jak Bóg mówi do człowieka? Przez Pismo Święte, Jego niezmienne święte Słowo, przez rema, żywe, osobiste przesłanie w danym momencie. Przez Ducha Świętego, który mieszka w tobie, jeśli naprawdę narodziłeś się na nowo. Przez pokój w duchu, który potwierdza, że idziesz we właściwym kierunku. Przez innych ludzi, których posyła, by przekazać tobie coś ważnego. Przez sny, wizje i znaki, które potrafią wstrząsnąć sercem. Przez okoliczności, zamykane i otwierane drzwi i czasem przez cichy szept, który przebija się tylko wtedy, gdy w końcu zamilkniesz. Ale On naprawdę mówi. Nie jesteś zostawiony. Nie jesteś sam. Bóg codziennie rozmawia ze swoimi dziećmi. Pytanie tylko, czy ty naprawdę go słuchasz? Twoim zadaniem nie jest domyślać się w ciemno. Twoim zadaniem jest szukać, prosić, słuchać uważnie i czekać z cierpliwością, aż odpowie, bo odpowie na pewno. Ale żeby go słyszeć, trzeba z nim chodzić na co dzień. Nie tylko w niedzielę, nie tylko wtedy, gdy coś się wali. Codziennie, w świętości, w czystości serca, w szczerości i w modlitwie, która nie jest rytuałem, ale rozmową z Ojcem. Bóg cię kocha i chce, żebyś go słyszał bardziej niż ty chcesz usłyszeć Jego. Nie uciekaj więc od ciszy, nie bój się pytać i nigdy nie przestawaj nasłuchiwać Jego głosu. Bóg naprawdę cię kocha. To nie jest puste hasło. To nie jest religijna gadka. On mówi cały czas do ciebie osobiście. Pytanie brzmi, czy ty naprawdę chcesz słuchać?
Bo możesz słyszeć Go w słowie, w modlitwie, w ciszy, ale tylko jeśli będziesz miał serce gotowe, żeby zamilknąć i usłyszeć. Jeśli ten film Tobie pomógł, zostaw subskrypcję i kliknij dzwonek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. I koniecznie obejrzyj film, który teraz widzisz na ekranie. Tam wyjaśniam, jaka jest różnica między duszą a duchem. To naprawdę pomoże Tobie lepiej rozumieć, jak Bóg do Ciebie mówi. Pamiętaj, On mówi każdego dnia. Teraz już tylko od Ciebie zależy, czy Go usłyszysz. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.